Witajcie w nowym filmie wideo. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć troszeczkę na temat Xboxa One, tego jak się go użytkuje i takie tak naprawdę pierwsze wrażenia, chociaż już troszeczkę go posiadam, więc mogę się wypowiedzieć na ten temat troszeczkę więcej. I głównie chciałbym Wam tutaj powiedzieć o tym, dlaczego warto kupić Xboxa One i dlaczego można wyjść po prostu na tym troszeczkę lepiej finansowo w stosunku do konkurencji, chociaż jak już mówiłem Wam w jednym z filmów, ja nie jestem tutaj jakimś zwolennikiem jednej konsoli, a jeżeli ktoś woli PlayStation, to, to, to po prostu kupuje sobie PlayStation i tutaj jakby nie ma dla mnie z tym większego problemu. Więc tak, zacznijmy może od pierwszej rzeczy, która jest na Xboxa One, nie ma jej na PlayStation. To jest E A Access Hub, który możemy sobie wykupić. Tutaj wystarczy, że zapłacimy w granicach siedemdziesięciu dziewięciu złotych rocznie, co jest ważną informacją. Nie jest to kwota miesięczna, jest to kwota, którą trzeba zapłacić rocznie tutaj za dostęp do E A Access. I otrzymujemy tutaj naprawdę sporą dawkę gier. Na sam początek myślę, że to w zupełności wystarczy. Jeżeli lubicie gry sportowe, lubicie gry od E A, to naprawdę jest to bardzo fajne rozwiązanie. I już Wam pokazuję, o co tutaj chodzi. E, ostatnio doszła też gra, która myślę, że dla niektórych nie będzie bardzo fajną propozycją, więc przejdźmy może tutaj do zakładki gry i zaraz zobaczycie, co mamy tutaj dostępne. Więc tak, e, generalnie możemy pobierać sobie oczywiście wersje próbne, jak widzicie tutaj Battlefield Hardline czy Dragon Age, to są wersje próbne. Natomiast w momencie, kiedy posiadacie ten abonament E A Access, możecie pobrać sobie N B A Live dwa tysiące piętnaście za darmo, czyli za te siedemdziesiąt dziewięć złotych rocznie. FIFA piętnaście to jest najnowsza pozycja, która pojawiła się tutaj, która jest dostępna za darmo, którą możecie sobie pobrać. I to jest, myślę, naprawdę no, bardzo duży plus dla E A Access, dlatego że FIFA jest grą, w którą naprawdę bardzo wiele osób gra. No i wersja pudełkowa, czy też wersja cyfrowa normalnie jest naprawdę dużo, dużo droższa niż cały ten abonament. Dodatkowo mamy jeszcze N H L piętnaście, Battlefield cztery, jest to wersja podstawowa, niemniej jednak mm, jeśli ktoś chce sobie przejść Battlefielda cztery na single playerze, to jest to naprawdę bardzo dobry wybór. Jeżeli chcecie po-, pograć na sieci, to oczywiście w podstawie również można to zrobić, natomiast, e, tutaj polecałbym raczej wersję premium, ponieważ tam jest więcej tych map, tych dodatków i tego wszystkiego. Oprócz tego mamy jeszcze U F C, który jest naprawdę bardzo fajny. Ja jakoś nie jestem może fanem takich gier, natomiast nie pobrałem tak w celu sprawdzenia i myślę, że jeżeli ktoś się tym interesuje, to może sobie tutaj bardzo fajnie umilić czas. Need for Speed Rivals, y, to już, y, bardzo znana seria, nie jest to może jakaś, y, najlepsza edycja Need for Speeda, natomiast y, można sobie w nią też również tutaj pograć. E, no i to jest naprawdę bardzo fajnie. Oprócz tego jeszcze mamy Peggle dwa, e, Plants versus. Zombies, Madden N F L piętnaście e, i tutaj już starsze wersje troszeczkę nie, gier. Natomiast y, jak widzicie, jest tego tutaj trochę i muszę przyznać, że to jest naprawdę bardzo fajna opcja. Jeżeli mm, potrzebujecie na początku nie wydawać zbyt dużej ilości pieniędzy na gry, to ten abonament będzie dla Was naprawdę świetną propozycją. E, tak jak mówię, ja akurat zapłaciłem za niego siedemdziesiąt dziewięć złotych rocznie przez cały rok. E, jeżeli macie dostęp do E A Access, możecie w te gry grać. One po-, oczywiście pobierają się na dysk i z dysku możecie te gry sobie spokojnie, e, uruchamiać. Ostatnio usługa E A Access miała dosyć dużo aktualizacji, wygląda to teraz troszeczkę inaczej. E, moim zdaniem wygląda to teraz dużo, dużo lepiej e, i to jest moim zdaniem bardzo ważny argument dla osób, które lubią gry sportowe i gry od E A Sports. E, Ten abonament E A Access jest dostępny tylko na Xbox One i ja mogę Wam tutaj polecić zdecydowanie ten abonament, ponieważ uważam, że jest to bardzo dobra propozycja dla osób, które nie lubią gry sportowe, czy też na przykład serię Need for Speed. E A również obiecuje tutaj, że będą się pojawiać nowe gry i ja Wam mogę powiedzieć, że odkąd dodali usługę E A Access do Xboxa One, to tych gier pojawiło się tutaj już naprawdę sporo i nie są to takie tytuły, które jakby są tytułami gdzieś trzecimi, to są naprawdę gry, które nie pokazują się tutaj nie jako te topowe. I to by było na tyle w tym filmie. Myślę, że jeżeli jesteście na zakupie Xboxa One, to teraz te ceny jeszcze poszły troszeczkę w dół, teraz waha się to w granicach tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i uważam, że to jest bardzo dobra cena jak za konsolę nowej generacji. Do tego można dokupić sobie ten abonament E A Access i cieszyć się dostępem do naprawdę wielu, wielu gier. Dzięki serdecznie za oglądnięcie tego materiału wideo i zapraszam Was do kolejnych. Prawdopodobnie będzie ich teraz nie, troszeczkę więcej. Ja nagrywam te filmy, jak mam po prostu na to czas. Teraz ten czas znalazłem i myślę, że znajdę go również za parę dni. Także do usłyszenia. Dzięki jeszcze raz, subskrybujcie kanał. Hej!